Witam Cię serdecznie. W tym filmie popracujemy z ustawieniami pisania, więc przejdźmy do ustawienia i pisanie. Głównie skupimy się na kategoriach. Domyślna kategoria wpisu w Twoim przypadku będzie bez kategorii. Ja już tutaj pracowałem, więc mam WordPress, a domyślny format wpisu pozostaw zwykły wpis. Jeżeli przejdziemy tu do wpisów, mamy także, zauważ, kategorie oraz tagi. Także jeżeli przejdziemy tutaj dodaj nowy, aby dodać nowy wpis, po prawej stronie mamy także opcję dodania kategorii, dodaj nową kategorię. Ja stworzę sobie przykładowy wpis, właściwie wygeneruję sobie tylko nagłówek takiego wpisu, na przykład nowy wpis. I tutaj po prawej stronie mam opcję dodaj nową kategorię i podaję nazwę kategorii, na przykład kurs WordPress. Jeżeli nie dodałbym żadnej kategorii, właśnie zostawia, zostałaby ustawiona domyślna kategoria, na przykład w Twoim przypadku, jeżeli nie zmieniałeś tam niczego, bez kategorii. I klikam dwa razy, aby opublikować wpis już z taką kategorią. O co chodzi tutaj z tymi kategoriami? Wyobraźmy sobie, a być może jesteś trenerem personalnym, trenerką personalną i o czym możesz tworzyć wpisy blogowe albo przyciągać ruch na swoją stronę, aby budować taki obraz fachowca, instruktora, który zna się na rzeczy. O diecie, o suplementacji, o zawodach sportowych, o planach treningowych, o motywacji z psychologii sportu. Czyli to będą kategorie, to będą takie mocne stemple. Kategorie są jak rozdziały w książce, gdzie wpisy są pojedynczymi kartkami. Dokładnie mówisz robotom Google'a, a także czytelnikom strony, o czym jest ten wpis. To porząd-, po-, pozwala porządkować swoje wpisy w internecie. Tutaj mamy publikację przez e-mail. To jest opcja anachroniczna. Szczerze mówiąc, nigdy z niej nie korzystałem. Z tego powodu, że nie widzę sensu, skoro mogę wejść do WordPressa, wejść w wpisy i dodać nowy wpis. Po co korzystać z takiej opcji? Ale jako ciekawostkę przekazuję Ci właśnie wiedzę, że możesz publikować tutaj poprzez e-mail wpisy blogowe. Serdecznie dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do następnego filmu. Witam Cię w kursie WordPress, w którym pokażę Ci, jak stworzyć stronę internetową z WordPress. W projekcie stworzymy dwie witryny. Pierwsza to WordPress for You, którą teraz widzisz przed sobą, a druga to strona Speed Web Maker. Obydwie witryny są responsywne, czyli dostosowane pod urządzenia mobilne oraz zoptymalizowane pod S E O. Serdecznie zapraszam do kursu, który specjalnie dla widzów mojego kanału jest w promocyjnej cenie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena dostępna po kliknięciu w link w opisie filmu. Serdecznie zapraszam do kursu.